Siemanko. Znaleźliśmy tą nieszczęsną masę, która odpowiadała za tą całą usterkę. Ona się znajduje tutaj pod BCM-em. Trzeba było zdemontować zarówno BCM i sterownik silnika. I tą masę mamy tutaj. Tutaj mamy złapany zacisk do żarówki. Tam gdzie nie, tu mamy do jednego zacisku miernika, multimetru. Przykładamy drugi zacisk i mamy, proszę Państwa, 0,3, 0,2, 0,3 ohma, normalna rezystancja, jak przy ciągłości przewodu prawidłowego. Mamy gościa. No i myślę, że to odkręcimy ten zacisk, poczyścimy i auto powinno śmigać.